We wczesne niedzielne popołudnie na bocznym boisku Rakowa Częstochowa doszło do hitowego starcia czwartej Ligi Śląskiej, w którym to zmierzyły się ze sobą dwa niepokonane jak dotąd zespoły: Raków II Częstochowa oraz Sparta Katowice. Skład zespołu gospodarzy: z jedynką Kubik, dwójka Rapińczuk, 3 Siwkowski, 6 Ezech, 7 Kowaczewicz, 8 Wireński, 11 Głowiński, 17 Gacek, 19 Kotala, 20 Łukasiewicz i 21 Burkiewicz. Trenerem zespołu gospodarzy jest Przemysław Oziębała. I czas na Spartę Katowice z jedynką Kucharski, dwójka Michalski, 5 Krzyśków, 10 Wawoczny, 13 Torres, 14 Łączek, 16 Paweł Mazurek, 17 Goncerz, 18 Lipniak, 21 Sobotka i 92 Kędzierski. Trenerem zespołu Sparty jest Damian Mikołowicz. Przed siódmą ligową kolejką tylko dwie drużyny mogły poszczycić się mianem niepokonanej. Lider rozgrywek z Częstochowy oraz zajmująca czwarte miejsce w tabeli Sparta Katowice. Różnica punktowa między zespołami wynosiła 4 oczka, więc i jedni, i drudzy mieli o co grać. Raków myślał, żeby jeszcze bardziej odjechać reszcie stawki, Sparta bardzo chciała do lidera się zbliżyć. Mecz na szczycie poprowadził pan Sławomir Smaczny w asyście Tomasza Barańskiego i Oliwiera Wydry. Raków w tradycyjnych czerwono-niebieskich strojach, Sparta cała na biało. Odbiera piłkę rywalowi Dawid Lipniak. Ładnie przerzuca nad defensorami Rakowa w kierunku Grzegorza Goncerza. Goncerz w dobrej sytuacji, nie zdołał jednak pokonać Oskara Kubika. Wysokie dośrodkowanie, kto wygra tą walkę w powietrzu? Andan Kowaczewicz i poprzeczka ratuje zespół z Katowic po strzale zawodnika z ekstraklasową historią. Pierwszy do piłki dobiega Bartłomiej Kędzierski, bez namysłu zagrywa do przodu. Walczy tam bark w bark z Kowaczewiczem Goncerz, wygrywa ten pojedynek, gracz Sparty, odegranie do Lipniaka, piłka zwrotna do Goncerza. Ale tego już chyba za wiele, bez uderzenia nawet w tej sytuacji goście. Rusza do przodu Torres, krótko z Goncerzem. Teraz dalekie zagranie na uciekającego Kędzierskiego. Jest tam jeszcze Torres. Kędzierski, cały czas Kędzierski ze strzałem, zablokowany przez bramkarza ten strzał. Jeszcze raz Kędzierski nie odpuszcza tej akcji, ale poradzili sobie częstochowianie. Spokojnie chcą budować atak Spartanie. Krzyśków, długa piłka do Lipniaka. Walka w powietrzu z Siwkowskim. Nie wyglądało to ciekawie. Obaj leżą na murawie. Sędzia przerywa grę, co wyraźnie nie podoba się Kowaczewiczowi. Gracz Rakowa Częstochowa za tą dyskusję z sędzią napomniany żółtą kartką.
Siwkowski z autu. Wireński szybko odgrywa do Gacka. Ten wpada w szesnastkę gości. Sztuczka techniczna. Kabala i gol dla Rakowa 2 Częstochowa. Gospodarze obejmują prowadzenie w 26 minucie meczu. Wyglądało na to, że Fabian Gacek chciał sobie przełożyć tą piłkę do strzału tym zagraniem technicznym, ale wyszła z tego asysta do partnera z zespołu. 1-0 na prowadzeniu gospodarze tego pojedynku. Za chwilę zobaczymy raz jeszcze, jak Gacek wpadł w pole karne. Chciał sobie piętą przełożyć tą piłkę, uciekła trochę, ale Kabala był tam, gdzie być powinien. 1-0. Źle, dwukrotnie źle wyprowadzają piłkę częstochowianie. Jest przy niej Bartłomiej Kędzierski. Zagrywa pomiędzy dwoma obrońcami do przodu, nabiega Grzegorz Goncerz i mamy 1-1. Niedługo, bo około 10 minut trwała radość Rakowa z prowadzenia w tym starciu. Dosyć szybko katowiczanie doprowadzają do wyrównania za sprawą swojego superstrzelca Grzegorza Goncerza. Ale należy też docenić otwierające drogę do bramki podanie Kędzierskiego i wszystko zaczyna się od nowa. Bardzo długa piłka na Kabalę. Jest przy nim Krzyśków. Zdołał jednak oddać strzał Kabala, ale świetnie w bramce Bartosz Kucharski. Mija doliczony czas gry, gwizdek arbitra do przerwy 1-1. Z narożnika boiska Sparta Katowice. Dośrodkowanie, wybija piłkę Kubik, ale za krótko, jeszcze goście. Goncerz ze strzałem, piłka w rękach bramkarza gospodarzy. Kabala utrzymał piłkę, zagranie do Burkiewicza, ten oddaje prostopadłym podaniem do Kabali, strzał obok słupka, na szczęście dla Sparty, gdyż Kucharski mógł tylko odprowadzić piłkę wzrokiem. Jeszcze raz próbują gracze Rakowa, podanie na lewe skrzydło, przejęte jednak przez Mateusza Michalskiego i ruszamy w drugą stronę. Niezbyt dokładne, długie podanie w kierunku Kędzierskiego, ale błąd po stronie gospodarzy. Dopada do tej piłki Bartłomiej Kędzierski, wstrzymuje akcję, czeka jeszcze na partnerów, ale ostatecznie decyduje się na mocne uderzenie, z którym radzi sobie Oskar Kubik. Mazurek przez linię środkową i podanie na lewo do Grzegorza Glapki. Glapka, dośrodkowanie w szesnastkę gospodarzy. Nie dał się zaskoczyć golkiper zespołu spod Jasnej Góry. Wawoczny spokojnie z własnej połowy do Sobotki. Ponownie przy piłce Wawoczny. Wawoczny uruchamia uciekającego lewym skrzydłem Grzegorza Glapkę. Grzegorz Glapka jest już w polu karnym. Przekłada sobie piłkę. Traci, osaczony przez trzech rywali. Wyłuskał jednak tą piłkę spod nóg obrońców. Uderza i bramka. Ciężka, trudna sytuacja Grzegorza Glapki, ostry kąt, zamieszanie, kilku obrońców przy nim, ale piłka w siatce. Zmieścił to między nogami obrońców, między bramkarzem a słupkiem i piłka zatrzepotała w siatce. Sparta Katowice obejmuje prowadzenie w 73 minucie tego spotkania. Tak jak mówiłem, było ciasno, było trudno, ale zobaczmy, jak sobie poradził mimo asysty kilku obrońców Grzegorz Glapka i rezerwowy dzisiaj Sparty Katowice daje prowadzenie zespołowi gości. Muszą zaryzykować częstochowianie. No oni nie mają już nic do stracenia. Ezech radzi sobie z Wawocznym. Oskar Siwkowski.
Górą podaje do Kabali. Kabala już w polu karnym Sparty Katowice i tylko boczna siatka. Bardzo chcą wyrównać gospodarze. Kacper Kotala, Dawid Kabala. Trochę przypadkowo piłka pod nogami Gacka. Szeroko ustawiony Wireński. Wygrał walkę o pozycję Szczepaniak, ale przestrzelił nad bramką Kucharskiego. Okazja teraz dla gości. Mateusz Kępski musi walczyć w parterze. Zdołał jednak podać do Glapki. Szuka pozycji do strzału Grzegorz Glapka. Grzegorz Glapka, Kubik odbija przed siebie, ale Kamil Łączek wyblokowany w tej sytuacji, nie ma gola. Minął regulaminowy czas gry w ataku Raków. Dawid Lipniak nieprzepisowo zatrzymuje Macieja Suskiego i zostaje napomniany żółtym kartonikiem. Rozpocznie grę jeszcze Kucharski. Ale akcji z tego nie będzie. Sparta wygrywa trudny pojedynek na terenie lidera i zostaje jedynym niepokonanym zespołem w lidze. Ważne 3 punkty jadą do Katowic. Dzięki temu zwycięstwu Sparta wskakuje na podium, a jej strata do liderujących rezerw ekstraklasowych Rakowa oraz Piasta wynosi zaledwie 1 punkt. Raków 2 Częstochowa, Sparta Katowice 1-2. W ósmej kolejce ligowej 8 września w niedzielę Sparta zmierzy się na własnym boisku z LKS-em Bełk. To spotkanie rozpocznie się o godzinie 11.